Cześć kobietki, no cześć panowie. Witam Was w to, we wtorek. Już szybko Wam pokazuję, jak ja się dzisiaj nastroiłam, w jakich kolorach boskich, czerwonych, słuchajcie, od stóp do głów. A ponieważ już jest tak ciemno, <laughs> ale dzięki mojemu światełku, które mam na telefonie, mogę nakręcić. Słuchajcie, czerwony golf, czerwona marynarka ozdobiona agrafkami, taka biżu, zegareczek i tutaj moje na stałe bransoletki. Ona jest taka poszczępiona, zobaczcie, obcięta przeze mnie. I do tego mam szerokaśne spodnie e, od dresu z lampasami beżowymi. I tutaj sobie ozdobiłam, zobaczcie, taką agrafką, ponieważ kupiłam X X L, no niby myślałam, że styknie po prostu, ale tutaj za duże, więc musiałam je zmniejszyć. Do tego wszystkiego złote okulary, boskie kolczyki, serduszka. To są po prostu kropeczką nad i. Pokażę Wam dół. Tak wyglądają spodnie i do tego mam szpilki i grube skarpetki. No wygląda to świetnie, ale nie byłabym sobą, gdybym nie założyła kurtki, a dokładnie kożuszka boskiego nowego, który przyjechał wczoraj, już Wam pokazuję. No uwielbiam kłaczatości, że tak powiem. Zamówiłam sobie piękny kożuch, no cudowny, boski. Martwiłam się troszeczkę, patrzcie, wszedł mi tutaj rękaw, że będzie mi, nie wiem, niedobry, za krótki, za krótkie rękawy, bo w ogóle coś tam, nie wiem. O, jest po prostu boski. Kupiłam go w na oko. Zakładam. No i tak to wygląda. O, bosko, cudnie, cieplutko, pysznie i do tego torebka. No Fabiola tutaj będzie po prostu idealna. Zakładam na rączkę i pokazuję z bliżej z daleka. No tak bosko. Boże, jak mi ciepło, jak mi kłaczato. Pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście zapomniałam o ustach, które są po prostu biskupie.